Wielki Czwartek. Liturgią Wieczerzy Pańskiej rozpoczynamy święte Triduum Paschalne. Ewangelista Jan w dzisiejszym fragmencie Ewangelii zapisuje takie słowa Jezusa: czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Żeby zrozumieć, co Jezus nam uczynił, zrozumieć sercem, trzeba być blisko. Trzeba wejść w to misterium męki, śmierci i zmartwychwstania, aby przyjąć i doświadczyć sercem ogrom tej miłości Boga do człowieka. Jezus w wieczerniku myje uczniom nogi. To była czynność niewolnika. Chciał pokazać, że taka jest właśnie miłość. Sługa, który umywa nogi, czyni to z miłości. Oddaje siebie w, w miłości mm, i pozwala nam wchodzić w tajemnicę krzyża, którą będziemy kontemplować w Wielki Piątek. Idąc za Jezusem drogą krzyżową, stając pod krzyżem, wpatrujmy się w Jego pragnę, wsłuchujmy się w Jego pragnę, by usłyszeć pragnienie Jezusa w stosunku do nas, bo oprócz wody Jezus pragnął czegoś więcej, pragnął naszej miłości. Kontemplacja krzyża wprowadzi nas w ciszę Wielkiej Soboty, w której Jezus schodzi do otchłani, po to, żebyśmy zobaczyli, że nie ma takich otchłani w naszym życiu, takich miejsc beznadziejnych, w które Jezus by nie wszedł, który nie wszedłby mocą swojej miłości. I to trwanie w ciszy Wielkiej Soboty zaprowadzi nas do tajemnicy zmartwychwstania. Chciejmy ten czas świętego Triduum Paschalnego przeżywać jako jedną wielką liturgię. Kardynał Ryś wypowiedział kiedyś takie piękne słowa, które chciałabym wam zostawić. Wszystko, co będziecie robić przez te dni, jest liturgią. Jak będziecie wstawać, będziecie kłaść się spać, pójdziecie do pracy, będziecie sprzątać, będziecie gotować, wszystko jest liturgią. Miejcie świadomość, że wszystko jest włączone w liturgię, która trwa trzy dni. Idźmy zatem w ten święty czas i bądźmy blisko Jezusa, aby On nam mógł objawić tajemnicę swojej miłości.